Witam Was z Doliny Chochołowskiej. Dzisiaj wraz z moją mamą idziemy na Grzesia, na Rakonia, potem może na Wołowiec, jak się uda. I teraz stromym podejściem dajemy dzidę na Grzesia. Docieramy do odejścia na Bobrowiecką Przełęcz. Do Grzesia zostało pięćdziesiąt pięć minut. Droga ładna, więc lecimy. Za nami ukazuje się szczyt Bobrowca, Dolina Chochołowska i do góry. Piękny wschód słońca przed podejściem na Grzesia. Mamy Kominiarski Wierch, tutaj Bobrowiec i do góry. Jak do tej pory nie miałem szczęścia do wschodów i zachodów słońca, tak teraz się zdecydowanie udało. Tam mamy przepiękne morze chmur. Już podeszliśmy wyżej, tam jest wierzchołek Grzesia. Tam mamy Rohacza Płaczliwego. Tam dalej Ostry, tutaj bliżej Rakoń. I tam Wołowiec, czyli cel dzisiejszy. Ech, lecimy.
Ocean chmur. Schodzimy z Grzesia. Jak widzicie, założyliśmy raki. Droga wydeptana zmieniła się już trochę mniej wydeptana. I teraz tam na Rakonia ciśniemy. Widoki przepiękne. Prawie że bezchmurne niebo. Chmury gdzieś tam dalej leżą w dole. I idziemy. Grześ już za, już za nami. Teraz będziemy podchodzić pod szczyt, który nie wiem jak się nazywa. Ale pogoda się trafiła idealna. Mamy bezwieczną pogodę, bezwieczne warunki. I powoli docieramy na szczyt Rakonia. A moja mama została na Rakoniu, a ja cisnę na Wołowiec, na szczyt. Przede mną Wołowiec, na prawo tam Rohacz Ostry, jeszcze bardziej na prawo Płaczliwy. Już kawał, żem od Rakonia uszedł. I na szczyt. Ogromna, szeroka droga zamieniła się w cieniutką, może metrową grań. Jak latem tędy szedłem, to było mega szerokie, a tutaj tak idealnie, żeby się zmieścić. A tutaj odbicie na Dolinę Chochołowską, ale zimą się z, to, z tego szlaku nie korzysta. Normalnie to jest grubo ponad moją głową, a teraz sięga mi do kolana drogowskaz.
Tyle już za mną. Do szczytu już niedaleko. Czym wyżej idę, tym większy wiatr. Uda się. A tam wielki ocean chmur. Wołowiec zdobyty. Sam na szczycie. Cały szczyt dla mnie. A więc Wołowiec zdobyty z powodzeniem i pora ruszać na dół. Kawał zejścia za mną. Teraz na Rakonia i na Grzesia z powrotem. Za chwilę ponowne podejście na Grzesia. Dotarliśmy do Doliny Chochołowskiej z powrotem do naszego punktu startu, punktu wyjścia. A więc do następnego.